No i na sam koniec zadanie ze stereometrią. I ironicznie, jako że zadanie ze stereometrią bywają najtrudniejsze, to zadanie jest chyba najprostsze na tej maturze. Zobaczmy, mamy sobie ostrosłup czworokątny, który, który, który wygląda powiedzmy jakoś tak. Ostrosłup ten przecięto płaszczyzną przechodzącą przez środki dwóch sąsiednich krawędzi podstawy. Czyli tutaj mamy krawędź podstawy, tutaj mamy sąsiednią krawędź podstawy i ich środki. No i ta płaszczyzna przechodzi jeszcze właśnie przez te dwa punkty oraz przez wierzchołek. Bo dowolna płaszczyzna przechodząca przez trzy punkty jest jednoznacznie wyznaczona. No i teraz jak sobie tę płaszczyznę zaznaczymy, ciach, i tutaj poprowadzimy coś takiego, to płaszczyzna tego przekroju tworzy z płaszczyzną podstawy kąt o mierze alfa, czyli narysujemy sobie hop. I nie wiem, czy to widać dobrze na tym rysunku. Ta płaszczyzna jest tutaj przecięta. Ta płaszczyzna tutaj tworzy taki kąt alfa. Narysujemy może to z innej perspektywy jeszcze. Wygląda to dokładnie tak. Mam nadzieję, że wygląda to całkiem nieźle. Taka mała rada, jak rysujecie ostrosłup, to najpierw narysujecie taki kopnięty kwadrat, później narysujcie przekątne, to, nam, to wam elegancko wyznaczy środek, później taką antenkę w górę i do tej antenki do wierzchołków po prostu krawędzi. I to jest najprostszy w sumie sposób na rysowanie całkiem zajebistych ostrosłupów. No dobra, interesuje nas odcinek B C, czyli wysokość, i mamy tutaj trójkąt A B C i tangens alfa jest nam znany, gdyż alfa została podana i tangens alfa jest to B C, czyli nasza wysokość, do odcinka A B. Stąd B C, czyli nasza wysokość, e, napiszemy sobie tak, jest to A B razy tangens alfa, a objętość jest to po prostu pole podstawy, czyli A do kwadratu razy wysokość razy jedna trzecia, a znamy, e, potrzebujemy H, czyli potrzebujemy tylko odcinek A B. Prosta sprawa. No i teraz tak, mm, jakbyśmy sobie tę podstawę naszego ostrosłupa narysowali z, loku, z lotu ptaka, to będzie to wyglądało mniej więcej tak. Tutaj sobie zaznaczymy, tutaj są nasze te środki sąsiednich krawędzi, zgadza się. Tutaj jest podstawa tego przekroju, czyli ten odcinek tutaj. I odcinki A i B są tutaj. Tu jest A, tu jest B. Więc jak nie trudno zgadnąć, odcinek A B to jest po prostu jedna czwarta przekątnej. A przekątna jest to po prostu A pierwiastki z dwóch Gdyż, a, gdyż, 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 bok jest A kwadratu, stąd przekątna to A pierwiastki z dwóch. Proste. Czyli H to jest równe A B, czyli a pierwiastki z dwóch przez cztery razy tangens alfa. Stąd objętość to jest to razy a kwadrat przez trzy, a pierwiastki z dwóch przez cztery tangens alfa, czyli zapisując po ludzku a do trzeciej pierwiastki z dwóch przez dwanaście tangens alfa.